Dzień dobry, witajcie na moim kanale Stan Podróży. W dzisiejszym filmie chciałbym Wam opowiedzieć o urządzeniu, które otrzymałem do testowania. Jest to nawigacja z Android Auto i Apple CarPlay, służąca do, no właśnie, przede wszystkim do nawigowania, do włączenia nawigacji Google Maps, jak też do innych funkcji, które, które umożliwia i które są bardzo pomocne. Ogólnie jest tak, że nawigacji motocyklowych jest wiele. Ja akurat używam TomToma, inni używają Garmina, inni używa, używają jeszcze innych y, urządzeń. Niektórzy używają telefonu po prostu wpiętego, no chociażby w taki uchwyt, ja mam, ja mam taki uchwyt y, i y, używają nawigacji Google'owej do, do podróżowania, do, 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 do jazdy motocyklem. Kwestia polega na tym, że no właśnie, w ten sposób angażujemy sam telefon do tego, że on cały czas ma włączony wyświetlacz, jest podłączony do ładowarki, może się przegrzewać, może się woda dostać do, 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 do gniazda ładowania, et cetera, et cetera. Po prostu ten telefon jest eksploatowany. Dodatkowo, no ja na przykład miałem taką sytuację, gdzie ci, którzy oglądają mój kanał, filmy, tam w połowie tego roku miałem taką przewrotkę w wodzie, przejeżdżając przez takie płyty, które były porośnięte glonami, mchem i upadłem, motocykl się przewrócił i telefon wypiął się z tego, wyobraźcie sobie, markowego, dobrego uchwytu i wpadł do wody. Ja go nie mogłem znaleźć, tam były poszukiwania i tak dalej, i tak dalej. No i tam właśnie niektóre komentarze były, że niektórych z Was, że najlepszym miejscem na telefon jest gdzieś kieszeń ukryta, nie ma dostępu do, te, do telefonu i tak dalej. No właśnie. I to urządzenie umożliwia coś takiego, ponieważ telefon może być schowany w kufrze bezpiecznie, gdzieś w kieszeni, w ubraniu i tak dalej. I on się łączy z tym urządzeniem, które jest na stałe przymocowane do motocykla, ma, no jakby jest przystosowany do takiego użytkowania bardziej motocyklowego, jest odporny na wstrząsy, et cetera, et cetera, jest na stałe podpięte do, do, do ładowania. Jak również ma ochronę przeciwwilgociową I P sześćdziesiąt siedem, co oznacza, że na pył, na wodę i jakby na wszystkie okoliczności, które są związane z użytkowaniem motocykla na zewnątrz, to urządzenie powinno być odporne i to jest dobre wyjście do tego, kiedy chcemy mieć telefon schowany, a jednocześnie łączyć się z tym urządzeniem z telefonu e, po to, żeby wyświetlać nawigację, ale i nie tylko, bo tam wiele innych funkcji jest.
Zobaczymy.
Ten sprzęt jeszcze nie jest otworzony, on jest oryginalnie zapakowany, przyszedł prosto z Chin, bo producentem jest firma chińska, natomiast sprzęt można zakupić zarówno na ich stronie firmowej, jak też na różnych innych platformach.
Możemy.
Na dole w opisie filmu macie link do zakupu tego urządzenia. Klikając w ten link i wpisując Kod zakupowy stan podróży, pisany małymi literami razem, bez polskich znaków, czyli stan podróży, e, otrzymujecie trzydzieści procent rabatu na zakup tego produktu. To jest trzysta osiemdziesiąt złotych rabatu, ponieważ ten sprzęt nominalnie kosztuje około, w przeliczeniu to jest trzysta chyba dziesięć dolarów, co daje jakieś tysiąc dwieście, około pięćdziesiąt złotych, e, czyli kupujecie za około osiemset dziewięćdziesiąt złotych po rabacie, używając mojego kodu. Ten sprzęt wygląda tak. On w takiej formie zapakowany przyszedł do mnie. Jest jeszcze w oryginalnej folii, w oryginalnym opakowaniu. Jest to urządzenie carpuride pięćset dwa Pro. Ta firma, w, można zapoznać się na ich stronie, ma również wiele więcej urządzeń, również dedykowanych na przykład do motocykli B M W R tysiąc dwieście G S, tysiąc dwieście pięćdziesiąt, et cetera, jak również zauważyłem, że do Harley'ów. Natomiast ten sprzęt to jest pięciocalowe urządzenie. Pomyślałem, że to wezmę do testowania, ponieważ są również siedmiu chyba calowe, jeśli dobrze pamiętam. No one są już dosyć dużych gabarytów, bo dwa cale na przekątnej to jest dużo różnicy. A co tam jest w środku, to zapraszam, zobaczcie. No dobrze, urządzenie wygląda w ten sposób zapakowane. Jest to carpuride, czy jak to woli carpuride pięćset dwa Pro, no, w takim kompaktowym opakowaniu. Ja dostałem również w P D F-ie przesłaną instrukcję w języku polskim, no co prawda bez polskich znaków, ale to nie jest problem, ja ją sobie wydrukowałem i spiąłem w ten sposób. Tak przeglądałem tą instrukcję i jakby ona nie wygląda na jakoś tam skomplikowanie trudne, ten montaż czy obsługa, ale warto mieć taką instrukcję i zobaczyć, jakie są funkcjonalności tego urządzenia. No dobra, otwórzmy to urządzenie. Tak, żeby nie uszkodzić za bardzo opakowania. Zapakowane całkiem nieźle, zabezpieczone jakimś, jakimiś pianeczkami. Hmm. Hmm. Okej, czyli mamy tak, mamy samo urządzenie. Mamy tutaj, o fajnie, mamy uchwyt taki na stałe mocujący do belki takiej nawigacyjnej. Super rzecz. Wow, mamy drugi uchwyt. Mamy drugi uchwyt, całkiem solidnie wyglądający z jakiegoś metalu, umożliwiający montaż tego urządzenia na kierownicy z ekstra, to jest fajne. Otworzę jeszcze to, czyli to jest na tą belkę nawigacyjną. Mamy śrubki montażowe. Hmm, super. I mamy przewód do U S B, bo to urządzenie można wpiąć na stałe do instalacji motocykla albo bezpośrednio pod akumulator za pośrednictwem tego połączenia, albo e, wpinając to tutaj, wpinamy do gniazda U S B, e, które gdzieś tam na kierownicy czy w motocyklu oryginalnie mamy. Jest bezpiecznik, tak, bo trzeba zabezpieczyć urządzenie, czyli mamy bezpiecznik trzyamperowy.
No i mamy manual, czyli to, co ja wydrukowałem w języku polskim, tylko w języku angielskim. I to już takie na ładnym papierze. Ok. Tak to wygląda. Samo urządzenie, hmm, no w dotyku jest całkiem przyjemne. W dotyku jest całkiem przyjemne. Tu mamy gniazdo na kartę S D, podobno sześćdziesiąt cztery gigabajty przyjmuje. Mamy to wykonane całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Przyznam szczerze, to nie jest taki plastik jakby taki, e, nie wiem, rysujący się łatwo czy coś w tym rodzaju. Całkiem przyjemnie to wygląda i w miarę solidnie. Także jest tutaj nieźle. Ekran jest jeszcze folijką za, zakryty, ja może ją później zdejmę. Fajnie, bo jest daszek, który będzie chronił przed promieniami i jakby jakimiś tam odbłyskami ze strony słońca. No, wygląda całkiem nieźle i rozmiar ten pięciocalowy moim zdaniem jest naprawdę optymalny. Wygląda nieźle. Zobaczmy, ja to teraz zamontuję na motocyklu. Ja do montażu tego na motocyklu nie będę demontował tego oryginalnego gniazda, które na razie mam tutaj pod nawigację TomToma. Natomiast widzę, że tamten uchwyt, który pozwala właśnie na tą cienką średnicę, na belkę nawigacyjną zamontować, on by tutaj idealnie pasował. Czyli możemy sobie to urządzenie zainstalować tutaj i tak by ono się tutaj prezentowało. Całkiem nieźle, fajnie. Natomiast ja zamontuję to na razie na, na kierownicę i w tym miejscu uruchomimy to później. Nie będę tego wpinał w instalację elektryczną, tylko tutaj mam gniazdo U S B, więc wykorzystam to gniazdo do tego, żeby uruchomić to urządzenie. W zestawie producent daje nawet taki kluczyk, no nie jest on jakiś tam solidny, raczej taki bym powiedział jednorazowy. Można tak naprawdę nie mieć żadnych narzędzi i tutaj producent dodaje wszystko do opakowania po to, żeby, żeby zamontować. Ja użyję tego kluczyka, zobaczymy, czy on się sprawdzi do zamontowania tego. No, <laughs> no i już. Jest to już zamontowane. Możemy tu sobie fajnie, bo regulować w ogromnym zakresie w zasadzie tą, tą głowicę, jakby tutaj tak nazwać. Jeszcze dokręcimy trochę, ale dał rady ten kluczyk. I teraz tak, odepnę tutaj, jest to w bardzo porządnym złączem zrobione. E, czyli mamy, odpinając to złącze mm, do wpięcia bezpośrednio w instalację motocykla albo pod akumulator, mamy taką końcówkę. Ja tą końcówkę teraz łączę z tą częścią. Bardzo to dobrze, solidnie wygląda. Widać, że to jest wodoszczelne na pewno. Ja tą końcówkę teraz połączę z przewodem U S B i zamontujemy to.
Ok, już. Wepniemy teraz gniazdo U S B. Wygląda na to, że mamy to zamontowane. Uruchommy to. Żeby uruchomić to, jest potrzebne zasilanie z U S B, czyli muszę przekręcić kluczyk w motocyklu. Ok. No dobrze, i co nam się ukazuje? Ukazuje nam się po włączeniu marka carpuride. Mhm, mhm, okej. I teraz będzie czas, żeby to sparować z telefonem. Ja to właśnie zrobię. Wejdźmy sobie w ustawienia. Najpierw bardzo szybko reaguję. Czy jest język polski? Zaraz zobaczymy. Spanish, jest polski język. Mamy polski język. W związku z czym włączyłem język polski i wszystko, całe menu mamy w języku polskim. Mamy regulację jasności. Co więcej, e, czytałem w instrukcji, że urządzenie ma czujnik, który automatycznie reguluje jasność w momencie, kiedy jedziemy w ciągu dnia, jest jaśniej i w momencie, kiedy jest ciemno, gdzieś w nocy jedziemy, wtedy on automatycznie trochę ściemnia to, żeby nas nie raziło. Bardzo fajne. Tu mamy wysokościomierz, tutaj mamy kompas, który nam mówi, w jakim kierunku, na jakim kierunku jesteśmy. Fajnie. Aha, i teraz możemy tak. Tutaj mamy stopy, a tutaj mamy metry, pięćdziesiąt dwa metry. Teoretycznie jesteśmy na pięćdziesięciu dwóch metrach. Nie jestem pewien, bo w miejsce, w którym jesteśmy, jest raczej na wysokości około dwustu metrów nad poziomem morza, ta okolica, w której ja mieszkam. Tu możemy sobie wybierać tapety, tak to rozumiem. Fajnie. Ok, tak się to robi. Zostawmy to. Wróćmy i połączmy się z telefonem. Tu mamy jeszcze ustawienia. Standard, głośność, dźwięki klasyczny, czyli jakieś możemy indywidualnie sobie ustawić dźwięk. Wróćmy. Bardzo szybko działają te wszystkie kliknięcia, nie ma tu zawahania. Ekran całkiem nieźle też, wydaje mi się, że, że jest bardzo czytelny, jest, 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 jest nieźle, naprawdę. Tak to widzę. Na stronie producenta, tak jak wspomniałem, jest lista urządzeń, telefonów, które nie będą bezprzewodowo współpracować z tym urządzeniem, w związku z czym dobrze sobie przed zakupem sprawdzić tą listę. Mój akurat Samsung S dwadzieścia dwa współpracuje i nie ma problemu z łączeniem. Dobra, zobaczmy dalej. No dobra, jest uruchomiony już Andoid Auto bezprzewodowo. No właśnie, można sobie wybrać w tym miejscu miejsce, do którego chcemy jechać. No działa to tak jak Android Auto, czyli mamy i mapy, mamy muzykę, mamy ustawienia, możemy tutaj dodatkowych funkcji użyć, możemy sobie ostatnie połączenia jakieś wykonać, czyli mamy wszystko tak naprawdę tutaj, tak jak w samochodzie, jeżeli ktoś używa Apple CarPlay czy też Android Auto przede wszystkim, to właśnie tak to wygląda. Tu mamy mapę, załóżmy na basen, mam siedem sześć kilometrów. Oczywiście rozpocznij. Wow, zobaczcie, jak to szybko działa.
I już możemy jechać. Tak to wygląda. W międzyczasie, jeżeli chcemy posłuchać muzykę, włączamy sobie tutaj listę odtwarzania. Ja tego oczywiście tutaj utwory. O, proszę, jakieś tutaj rzeczy nam wyszły. E, w tym momencie możemy szybko wrócić do Android, znaczy do Google Maps i kierować się. Fajne, fajne urządzenie. Bardzo szybko to działa, jestem tym zaskoczony. E, nawet w takim, w takiej pozycji, jak tutaj teraz to zamontowałem, może delikatnie powinienem niżej. Jest to czytelne z poziomu e, kasku, z poziomu kierowcy, a zarazem widzę tutaj z tego miejsca, tutaj mam oczy, widzę bezpośrednio liczniki. Natomiast na pewno to miejsce byłoby dla mnie bardziej korzystne do montażu, czyli docelowo, jeżeli to będę montował, to zamontuję to w tym miejscu. Jakie są tu jeszcze funkcje? Jednocześnie jadąc, no tak jak w Android Auto, możemy sobie jakby y, zmniejszyć tą część ekranu, na którym wyświetla nam się nawigacja i mamy tu odtwarzacz muzyki. Co ważne, o tym za chwileczkę powiem, można ten telefon oczywiście parować z interkomem i to dwoma interkomami, czyli krótko mówiąc słuchamy muzyki, komunikujemy się z pasażerem pomiędzy sobą, ale to wszystko przechodzi przez to urządzenie, czyli słyszymy ja i mój pasażer czy pasażerka, słyszymy wszystko, z, wszystkie komendy co do, jeśli chodzi o nawigację, jeśli chodzi na przykład, jeżeli słuchamy jakiejś muzyki czy e, inne rzeczy z tego urządzenia, to słyszę ja i mój partner, partnerka, z którą, z którą jedziemy z tyłu. Ten Bluetooth i to połączenie z interkomem działa, jeśli dobrze pamiętam, do dziesięciu metrów, czyli to nie jest coś, co można by na dwa motocykle używać, jeśli chodzi o interkom, bo no dziesięć metrów to jest trochę za mało, żeby na dwóch motocyklach jadąc móc się na dwa interkomy łączyć z tym urządzeniem. Okej. Proszę, a je... Zobaczcie, a jeżeli sobie klikniemy tutaj, to wyświetla nam się, wyświetlają nam się aplikacje wszystkie, które są zainstalowane na naszym telefonie, które są kompatybilne z Android Auto, także możemy po prostu w pełni sobie sterować aplikacjami, e, które mamy zainstalowane na naszym telefonie. I to jest naprawdę fajne, bo ten telefon sobie czeka w, w kieszeni, jest bezpieczny, jakby nie grzeje się, nie jest używany, ekran się nie zużywa i tak dalej, a wszystko to mamy tutaj. No nieźle. Tak to wygląda. Ta funkcjonalność będzie najważniejsza, żeby móc jeździć z nawigacją. Spójrzcie, spójrzcie dokładnie na wykonanie. Nie wiem, czy kamera odzwierciedli to, jak to jest wykonane, ale przyjrzyjcie się temu z bliska. No ekran ma jeszcze folijkę. Ja ją załóżmy zdejmę w tej chwili. Wow. Tak to wygląda. Tu mamy daszek. Z tej strony mamy włącznik, wyłącznik. To wszystko jest zabezpieczone śrubkami, więc jakby ta odporność na pył i na wodę absolutnie tu musi działać. Tak to wygląda. No zobaczcie jeszcze, jak ten wyświetlacz, jak ten ekran wygląda bez folijki, którą już zdjąłem. No jest jeszcze bardziej wyrazisty. Naprawdę, naprawdę wygląda to nieźle.
Kompas. Naprawdę ten ekran i to urządzenie wygląda bardzo wzbudzająco zaufanie, tak bym to określił. Myślę, myślę, że za taką cenę, czyli osiemset dziewięćdziesiąt złotych po rabacie tutaj, który trzydzieści procent, który ja Wam proponuję, to jest naprawdę bardzo przyzwoite urządzenie. Także ja będę testował już w trasie, kiedy już tylko pogoda na zewnątrz na to pozwoli. No dobra, minęło naprawdę niewiele czasu. Montaż tego urządzenia jest bajecznie prosty. E, można go zamontować właśnie na tym dołączonym uchwycie, bardzo solidnym, bo on jest tutaj metalowy i wygląda naprawdę nieźle. Bardzo szybko zamontowany, połączenie kabla przewodu zasilającego do gniazda U S B lub jeżeli ktoś woli wpiąć w mm, zasilanie gdzieś tam w wiązkę lub bezpośrednio do akumulatora. Wszystko jest dołączone, łącznie z kluczykiem, którym należy to dokręcić. Jest nawet bezpiecznik trzyamperowy dołączony. Wygląda to urządzenie nieźle, jest niezłych materiałów. Uważam, w mojej ocenie to, ten rozmiar, czyli pięć cali, to jest optymalne, przynajmniej dla mnie. Ten model, czyli carpuride pięćset dwa Pro, wydaje się być naprawdę dobrym rozwiązaniem dla tych, którzy no właśnie nie chcą jechać na nawigacji z telefonu wpiętym tutaj z różnych względów, żeby go nie zapomnieć, żeby nie wypadł, czy żeby go nie, jakby nie przegrzewać, żeby, żeby szybciej się nie zużywał. To to urządzenie daje te wszystkie możliwości wyrzucania aplikacji takie jak Spotify, jakiejś muzyki, ma slot karty sześć do sześćdziesięciu czterech gigabajtów, czyli tam można sobie jakieś rzeczy przed jazdą wrzucić, posłuchać z karty. To jest super. Dodatkowo łączy się z interkomem, z dwoma interkomami, czyli można słuchać na przykład muzyki czy jakichś buków podczas jazdy z pasażerem czy pasażerką. Jest wodoodporny, I P sześćdziesiąt siedem, no wygląda naprawdę nieźle. To urządzenie wzbudza zaufanie i chyba będę go używał. Jeżeli pogoda już pozwoli na to, ja wyjadę z tym urządzeniem na jakąś wycieczkę, nakręcę z tego jeszcze jeden film jakby użytkowania w trakcie. Pamiętajcie o tym, że to urządzenie możecie kupić z rabatem trzydzieści procent, z rabatem trzydzieści procent używając linka tego, który jest w opisie do tego filmu i wykorzystując kod rabatowy stan podróży bez polskich znaków, pisane razem małymi literami i wtedy macie trzydzieści procent rabatu, co daje ponad trzysta osiemdziesiąt złotych rabatu w stosunku do ceny nominalnej, czyli ten sprzęt możecie mieć za około osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Tymczasem dzięki za obejrzenie tego filmu. Jeżeli macie jakieś pytania co do urządzenia, czy to w ogóle co do podróżowania, pytajcie, ja będę odpowiadał w komentarzach. No i oby do wiosny, oby pogoda jak najszybciej pozwoliła na znowu wyciągnięcie motocykla na, na szosy, na bezdroża i podróżowania. Dzięki, do zobaczenia, cześć.